Cześć, siemanko, jestem Jekaku. Dzisiaj, jak widzieliście, tytuł jest są gołębie ozdobne i posprzątałem gołębniki. Posprzątałem gołębniki i będę dawał im pić. Przed chwilą tam półki posprzątałem. Tam gołąbeczki. Półki, nowe siodełka zrobiłem. A, to widzieliście chyba. Nie. Tutaj zaraz wam pokażę, o, taki posprzątany. Półeczki też posprzątane. Krymeczek. I zaraz oni dopiero po jedzeniu są. O, jak tiplerek grucha. No, oni dopiero po jedzeniu są. Ten blawiner jakiś brudny jest. Nie, bo ktoś na niego nasrał. Ale o, posprzątany, fajny. Czyściutko. Półeczki czyściutkie. Tu czyściutkie, tu czyściutkie. Tu czyściutkie, tu czyściutkie, tu czyściutkie, no. No, tutaj, o, tak chyba niedokładnie jest, nie wiem, ocencie. Chwilę, no. Gdzieś tam wygadał. No, ocencie, czy dobrze posprzątanie, no i napiszcie w komentarzu. I idę nalać się do poidła, do pojnika pić i dam im. No to do zobaczenia. Dobra, już woda nalana. Możemy wchodzić. Chwilę, bo nie, storok nie mam i o. I o Jezus. O, i niech piją. Po jedzeniu to im się chce pić. Chwilę im wezmę ten karmik. O, właśnie, karmik też muszę posprzątać. Już trochę taki nie... O, nowa rzecz też, karmik. Ten karmik już kupiony, chyba z tydzień czy z 2 tygodnie temu. Coś takiego. No to dobra, na tyle to koniec. Gołąbki widzę, że się napoiły. I widzicie, posprzątane ładnie mają. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.